Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft dla odmiany. I tym razem gram przeciwko randomowi Knalowi, który ma osiemdziesiąty szósty poziom. I zrobiłem ostatnio duży błąd. I jak ktoś mi powiedział, jaką gra rasą, to mu zaufałem. Powiedział, że gra zergiem. Zacząłem Force Fast Expanda, ale wysłałem probkę po tym, po pierwszym pylonie i zobaczyłem, że jest protosem i robi Cannon Rusha. Jak się to skończyło? Zakładam, że się domyślacie. Kiepsko się skończyło. Um, więc wobec tego zadecydowałem, że już w takich sytuacjach będę grał po prostu zawsze bezpiecznie. No bo to, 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 to nie jest warte ryzyka tego, żeby mnie jakiś... Znaczy, żeby potem być cheezowanym, no. Ale okazuje się, że nawet na poziomie Masters ludzie też robią okropne, brzydkie, śmierdzielowate śmierdziele. Czy ja, ja myślałem, że to już jest mm, nie tylko kwestia skillu, ale też yy, poziomu ludzi, tak? Że okej, Cannon Rush jest wbrew pozorom w porządku, to jest taktyka jak każda inna. Problemem jest to wtedy, kiedy się kłamie na temat swojej rasy, a potem robi co innego. No ale on rzeczywiście jest protosem, to miło z jego strony, że się podzielił tą informacją zgodnie z prawdą. Tak właśnie się powinno robić, powiem wam. Ma dziwnie dużo energii na Chronobuście. Ciekaw jestem, czy to będzie oznaczało Forgate'a. Obawiam się, że tak może być. Co to za build?
Nie chronoboostuję niczego. Proxy Stargate? O, probki mnie złapały, jaka szkoda. Trzeba sentry jednego zrobić na wszelki wypadek. Zacząć zbierać gaz na... Mm, Oracle oczywiście. Ciekawe. No to co, pójdziemy tym razem w Oracle i Feniksy, jak to ostatnim razem koledze się tak dobrze sprawdziło.
Dimensional strings attuned. Our window is short.
I mama Core się przyda. Trochę gazu brak, ale...
Let us
Jak tam będzie Nexus, to będę troszkę wkurzony.
just
Ale go nie ma.
you seek guidance? It is destined. Our fates and Aradin watch above.
O, Stargate.
I see.
No, ten, ten mi się opłacał definitywnie.
Silence. As all
Niestety Phoenixów będę miał mniej. Um, darmowy scout. Jeden Stargate. Gate, Robo. I sześć Feniksów i jest już ekspansja.
I znowu supply block. Ciekaw jestem, czy już mam więcej od niego, czy jeszcze nie. Bo w Feniksach to jest być albo nie być. Jeśli masz mniej, po tobie. O, widziałem, widziałem. Znowu supply block. Mam więcej. In your face. To mogę się przerzucić na Void Ray'e. I próbować brać expa.
Where do I Time for battle. I stalk through the stars. On the way to justice.
I tak przegram, jak znam życie i moje szczęście i umiejętności przede wszystkim, przepraszam, bo co tu dużo mówić, skill to skill, ale no. Seriously? Kolosy? Sporo ma tą armię, nie powiem, ale... Halucynacja.
Where do I
Mm. Przyda mi się ten tech. I co jeszcze? A tak, dobrze jest mieć zasięg na Feniksach, jeszcze chciałbym dodać. A co ja robię? To mógłby mi, to mogłoby mi przegrać grę, wiecie? <laughs>
We await.
No dobra, nie wygląda to najgorzej. Wiem, że już raz tak mówiłem i przegrałem potem.
Thy web is gathered.
Mm.
Warp field online. I will comply.
Teraz robię standardową sztuczkę pod tytułem um, Recall. Najpierw zwrócę uwagę tutaj gdzieś tymi feniksami swoimi, a potem zobaczę, co się uda ugrać. Co on może robić jeszcze? Templary. A, nice. Templary dają radę, to prawda.
I am eager to
No i co? To już Feniksy nic nie zrobią. Nie mam blinka ani charge'a, to źle. Od dłuższego czasu nie budowałem żadnej jednostki latającej, to też źle. Makro mnie zawodzi jak zwykle, to jeszcze gorzej. No ale przeciwnik niewiele ma, mam nadzieję. Więc jestem dobrej myśli. Wiem też, że zaraz będę przyblokowany. To co, robimy Doom Pusha?
Sa.
Mothership Core to podstawa. Troszkę energii mu brakuje jeszcze, bo wiecie, <clears throat> zużyłem ją, ale
We await.
Nie wiem, czy na... Nie wiem, czy bym kontynuował taki ten mecz w takiej sytuacji.
You must construct additional pylons.
Jestem już prawie że wymaksowany.
You must construct additional pylons. Research complete.
Reinforcing silo.
Troszkę się przedłuża ten mecz, szczerze mówiąc. Ponad potrzebę moim zdaniem. Ale zaraz przegram, więc spoko, okaże się, że wcale nie. Stormami można tylko tyle uzyskać. Ale ciężko jest wygrać niestety. Tak, wiem, że depleted, ale ja tu mam już następne. Panie Turek, kończ pan ten mecz. No, G G, dziękuję. Tak widzicie, działa jednak czasami Skytoss. Zdarza się mu. Uff, dobra. No, tym razem przeciwko Masterowi dla odmiany. Mm-hmm. O, tutaj miał więcej. Przed dziesiątą minutą. Ciekawe. No, a potem już było tak jak było. No, a jeśli chodzi o armię, hmm, dosyć jednoznacznie. Mm-hmm. Produkcja Feniksów z dwóch Stargate'ów, no wyprzedziłem go po prostu i to wydaje mi się był ten decydujący moment. Tak naprawdę. Ale A P M-ów miał więcej. Więcej zrobił workerów, ale też więcej stracił, więc wszystko się zgadza. Dobra, to było na tyle. Dzięki wam wszystkim za uwagę. Pozdrawiam was serdecznie i do następnego casta.